Czy uważasz, że kształt jedzenia wpływa na jego smak? Przekonaj się o tym razem z bohaterami challenge'a multi do, którzy będą jeść okrągłe, kwadratowe i trójkątne potrawy. To będzie świetna zabawa! Wow, jakie śliczne małe kółeczka! A ja mam chyba ser. Jess, spójrz! Moje okulary są okrągłe, a moje jedzenie trójkątne. Czy to nie zabawne? Jeszcze jak, Kate. Chyba powinnam się trochę odświeżyć i zrobić sobie maseczkę z ogórka. To niezły pomysł, a ja sobie coś przekąszę. Boże, te nachosy są takie dobre! Nie rozumiem, z czego tak się cieszycie. Ja mam zwykły ser. Przypalone ciasto? A ja mam słodkie orzeszki. Zielona sałata, ochyda. I tak to jest lepsze niż to ciasto. Tylko mnie się poszczęściło. Uwielbiam słodkie orzeszki. Jess, nie miałabym nic przeciwko wymianie. Chcesz? Oczywiście. Bardzo ci dziękuję, Jess. Wygląda na to, że w środku orzecha jest dużo skondensowanego mleka. Jest pyszny. Biedna Betty, widzę, że jesteś smutna. Może chciałabyś spróbować mojej sałaty? Chętnie, pachnie świeżo. Smakuje o wiele bardziej niż ta spalenizna. Wielkie trójkątne opakowanie lodów. Nigdy w życiu nie widziałam czegoś takiego. Mam takie samo, tylko kwadratowe. Moja okrągła porcja wygląda najlepiej. Co to jest? Wygląda jak plastelina. Emma, wiem! Musimy zrobić łyżkę, którą będziemy jeść lody. To będzie wymagało trochę pracy. Jak ci idzie, Zak? Świetnie, udało mi się. Spójrzcie na tę idealną łyżkę. Super sobie poradziłeś, Zak. Brawo! Emma i ja postaramy się powtórzyć twój sukces. Co o tym myślisz? Wyszło całkiem nieźle. Wszyscy dobrze się spisaliśmy, gratulacje. Wreszcie możemy zacząć jeść lody. Ja pierwszy. Ej, co się stało? Chyba utknęła mi łyżka. Za nic nie mogę jej wyjąć. Ojej, a mnie się wydaje, że wziąłeś po prostu zbyt duży kawałek. Wygląda apetycznie. Masz rację, Suzy, jest pyszny. Wierzę ci, ledwo mogę utrzymać ślinę. No i proszę, już prawie skończyłem. Dlaczego tu jest tak zimno? Zamarzam. Wyglądasz jak lodowa rzeźba. Ostrożnie, Zak! Kawałki lodu na nas lecą. To naprawdę boli, przestań, wystarczy. Sorry, to wszystko przez lody. Jest mi naprawdę zimno. Myślę, że wystarczy mi na dziś, teraz wy.
Okay.
Jestem gotowa. Przy okazji mam świetny plan. Muszę założyć moje różowe okulary. Wspaniale, pasują ci, wyglądasz bardzo modnie. Tu nie chodzi o modę, okulary ochronią moje oczy przed tą lampą. Co ty robisz, Emma? Podgrzewam swoje lody, żeby nie zamarznąć jak Zak.
Gotowe. A teraz masz białe plamy na twarzy. To śmieszne. No cóż, nie przewidziałam tego.
Okay.
I tak nic nie jest w stanie zepsuć mi humoru. Mam pysznego szejka o smaku truskawkowym. Super, to naprawdę był genialny plan.
Cool! Yeah!
Wypiłam. No Suzy, teraz ty.
Okay.
Jestem gotowa. Pokażę wam, jak jeść lody. Jestem w tym profesjonalistką. Właśnie wpadłam na świetny pomysł. Umieszczę lody w rożku. Uwielbiam je. Są takie chrupiące. To będzie świetne połączenie. Potrzebuję więcej lodowych kulek. Nie będę sobie żałować. Ale dużo kulek. Tylko to wszystko może runąć. Nie martw się, Zak. Wiem, co robię. Czas na porządne orzeźwienie, bo tyle energii poświęciłam na zrobienie tego deseru. Rożek jest tak chrupiący, jak lubię. Ojej, lody chyba zaczynają się chwiać. A nie mówiłem? Ostrzegałem cię, że to może się źle skończyć. Nic się nie stało, zostało mi nawet trochę lodów, więc jest super. Kwadratowe gumy, no ekstra! A ja mam kapustę. W porównaniu ze mną macie prawdziwe szczęście. Czy tylko mi się wydaje, czy to naprawdę jest głowa ryby? Sorry, Kate, nie mam czasu, żeby to sprawdzić. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować moją gumę. W takim razie sama się nią zajmę. Tylko ja i ona, jeden na jednego. Jess, cześć, masz towarzystwo. To obrzydliwe, zabierz to ode mnie natychmiast. No to płyniemy do Betty. Kate, przestań mnie straszyć. I wystarczy się wygłupiać, jedz co dostałaś. Dobra, dobra, widzę, że nie znacie się na żartach. Fu, to jest ohydne. Nie chcę więcej. Ojej, zamknij buzię, strasznie śmierdzi. I weź moją gumę, powinna pomóc. Dzięki, Betty. Właśnie o to mi chodziło. Jest pyszna. Guma jest zdecydowanie lepsza niż ryba. Wygląda na to, że mamy kilka nowych produktów. Chyba to ketchup, a u mnie przyprawy, ale jeszcze nie rozgryzłam jakie. No to trzeba to rozgryźć. Ja na pewno mam ketchup. Jest całkiem niezły, nawet mi smakuje. Masz cały brudny nos. Nie wiem, o co wam chodzi. Daj spokój, to nawet śmiesznie wygląda. Ciekawe, jakie przyprawy dostałam. Mam nadzieję, że nie są zbyt ostre. Czas spróbować i upewnić się, czy na pewno. O nie, to papryczka chili! Mój język płonie. Jess, pospiesz się i podaj mi swój talerz. Co to, majonez? Będzie idealny.
Tylko jedno kiwi? To przecież tak mało. Jestem zła. Dlaczego dostałam kwadratowego arbuza? Takie w ogóle istnieją? Nie wiem, co wam się tak nie podoba. Ja bardzo cieszę się z truskawek. Lili, masz najmniejszą porcję, więc zaczynasz. A jeśli to kiwi będzie zbyt kwaśne? Bardzo bym tego nie chciała. Będę musiała spróbować, żeby się przekonać. Uuu, ta skórka jest paskudna. Obrzydliwa.
No.
Nie chcę więcej. Przestańcie się ze mnie nabijać, to nie jest zabawne. Dobra, wezmę łyżkę i zjem tylko miąższ. Jestem pewna, że mi posmakuje. No dobra, to próbuję. Jak na razie jest okej. To jest naprawdę smaczne. Dlaczego nie jadłam go tak od samego początku? Brawo, świetnie się spisałaś. Teraz kolej na Suzy. Na szczęście nie będę musiała niczego wymyślać. Truskawki są pyszne same w sobie.
Yummy.
Jakie soczyste! I takie słodkie. Po prostu wspaniałe. Brakuje mi słów, by wyrazić swój zachwyt. Chcę więcej i więcej. Truskawek jest tak dużo, że nie mieszczą mi się w ustach. Może nie powinna się tak spieszyć. To wygląda obrzydliwie. Co to? Jakieś dziwne uczucie. To szypułki! Zapomniałam je wypluć. Mogłaś się odwrócić, zanim zdecydowałaś się to zrobić. Przepraszam, nie pomyślałam. Kate, zajmij się swoim arbuzem. Masz rację, to dobry pomysł, ale nie mam pojęcia, jak go zjeść. Spróbuję to zrobić gołymi rękami. Wygląda na to, że nie dostałam arbuza, tylko ciasto. Tak, w środku znajduje się krem i biszkopt. Co za szczęście. Jestem prawdziwą farciarą. O mój Boże, jakie to jest dobre! Palce lizać. Ja też mam ochotę na słodycze. Kate, poczęstuj nas, proszę.
Okay.
Dobra, dobra, pokrójmy tort na kawałki. Ojej, a gdzie się podział nóż? Dopiero co tutaj był. Nie rozumiem. Co za pech. Utknął w suficie. Co teraz zrobimy? Nie martwcie się, poradzę sobie z tym. Kate, zaczekaj, może nie trzeba. No dobra. Pomocy, spadam! No proszę, mówiłam, żebyś tego nie robiła. Nic się nie stało, jestem tylko posiniaczona. Wow, mam jeszcze tak dużo kremu na twarzy, świetnie. I jeszcze coś na nosie. Jestem szczęśliwa. A co z nami?
Kawałek tortilli? Makaron? Rożek z lodami. Super! Miałam więcej szczęścia niż wy. Jest taki ładny. Jestem pewna, że jego smak mnie nie zawiedzie. I co ja mam zrobić z tą suchą tortillą? Nie mam pojęcia. Uwierz mi, Betty, że suchy makaron też mnie stresuje. Boże, jaki jest twardy. Jestem duchem, jestem duchem. To jedyne zastosowanie, jakie znalazłam dla tego placka. A teraz można go zjeść. Jesteś taka zabawna, Betty. Kwadratowy kawałek buraka, kurze jajko i świeża bułka. Znów mam farta. Uwielbiam jedzenie o trójkątnym kształcie. Myślę, że to surowe jajko. A mój burak jest bez smaku. Przykro mi, że znowu nie macie szczęścia, ale nie denerwujcie się, już coś wymyśliłam. Pospiesz się, Kate, bo inaczej będę musiała zjeść surowe jajka, a to nie jest nic przyjemnego. Fu, co za obrzydliwość. Gotowe. Mhm. Moją trójkątną bułkę zamieniłam na kwadratową. To oznacza, że Betty może ją zjeść. To bardzo miło z twojej strony, bardzo dziękuję. Bułka jest pyszna. Ja też chyba coś wymyśliłam. Wyobrażę sobie, że to pyszne smoothie. Wygląda na to, że nie będzie łatwo, bo jajka są po prostu paskudne. Proszę bardzo, Jess, zrobiłam okrągłą bułkę, częstuj się. To niesamowite, bardzo dziękuję. Teraz już wiesz, że smak i kształt jedzenia mogą, ale nie muszą być ze sobą powiązane. Nie istnieją tu żadne reguły.